Jeśli chcesz polecieć w kosmos i dotknąć gwiazd, przeżyć prawdziwe trzęsienie ziemi albo po prostu dowiedzieć się, dlaczego prezenterzy pogody nie mogą być ubrani na zielono w trakcie nagrań, koniecznie odwiedź Planetarium Śląskie. Pamiętaj, że zwiedzanie planetarium odbywa się tylko z przewodnikiem, dlatego zanim będziesz chciał nas odwiedzić, koniecznie zarezerwuj dla siebie dogodny termin. Do zobaczenia w planetarium!
Zapraszam Państwa do Planetarium Śląskiego Parku Nauki, miejsca, które się odmieniło w ciągu ostatnich lat. Planetarium Śląskie, najstarsze, największe, a teraz jednocześnie najnowocześniejsze planetarium w Polsce. Za moimi plecami kultowy projektor Zeissa, który przez ponad sześćdziesiąt lat wyświetlał ponad osiem i pół tysiąca gwiazd na sferycznym ekranie w głównej sali planetarium, która jest nad nami. Teraz spoczął w miejscu poświęconemu astronomii, a jego miejsce zajął projektor, który jest w stanie na naszym nowym ekranie wyświetlić, uwaga, sto pięćdziesiąt milionów gwiazd. Niezależnie od pogody, niezależnie od pory roku, jesteśmy w stanie pokazać niebo w dowolnym miejscu na świecie. Zapraszam do Planetarium Śląskiego Parku Nauki.